No. No czekaj. No dobra, no chcesz sam? Tu chcesz jechać? Dalej? No to pan ci pomoże. Tu, a nie gryziesz, ty, tego się nie je, fuj. No. Jezu, no musiałeś to zeżreć teraz. Dawaj to. Karaiby zjadłeś! Ble. Nie? Tu? I tak zostajemy? I tu jedziemy, tak? Okej, to pakuj się. Biegaj po plecach.